Witajcie w Archiwum Tajemnic Wiary, miejscu, gdzie łączą się historia, legenda i duchowa tajemnica. Dziś zabiorę Was w podróż przez wieki, by odkryć jedną z największych zagadek chrześcijaństwa – Święty Graal. Czy był prawdziwym kielichem użytym podczas ostatniej wieczerzy? Czy może jest tylko symbolem ukrytej wiedzy i duchowej pełni? A może nigdy nie istniał, lecz został stworzony po to, by dać ludziom cel, którego nigdy nie da się do końca osiągnąć? Usiądź się wygodnie, bo przed nami opowieść, w której sakrum miesza się z legendą, a fakt przenika się z mitem. Od 2000 lat ludzkość poszukuje przedmiotów związanych z Jezusem Chrystusem. Wśród nich jeden fascynuje najbardziej – Święty Graal. To przedmiot, który stał się jednocześnie symbolem, relikwią i legendą. Według tradycji chrześcijańskiej był to kielich użyty przez Jezusa podczas ostatniej wieczerzy, a później naczynie, w którym Józef z Arymatei miał zebrać krew Zbawiciela spływającą z jego przebitego boku. Choć nie ma żadnego pewnego świadectwa, że ten kielich kiedykolwiek istniał, to właśnie Graal rozpalił wyobraźnię pokoleń bardziej niż jakakolwiek inna relikwia. Ewangelie opisują tylko, że Jezus podczas ostatniego posiłku wziął kielich i podał uczniom, nadając mu nowy sens, mówiąc: to jest moja krew, która za was będzie wylana. Nikt nie przypuszczał wtedy, że ten gest stanie się początkiem jednej z największych legend. Prosty przedmiot codziennego użytku, jakich w Jerozolimie były setki, w oczach wiernych urósł do rangi najświętszego z naczyń. A gdy po męce Chrystusa pojawiła się postać Józefa z Arymatei, bogatego ucznia Jezusa, który ofiarował własny grób na pogrzeb, opowieści zaczęły się rozwijać. Józef miał zabrać kielich, zebrać do niego krew spod krzyża i zabrać go ze sobą w dalszą wędrówkę. Niektórzy mówią, że udał się aż do Brytanii, przywożąc tam chrześcijaństwo i Graala. To właśnie w średniowieczu legenda zaczęła żyć pełnym życiem. W XII wieku francuski poeta Chrétien de Troyes po raz pierwszy opisał w literaturze tajemnicze naczynie, które nazwano Graałem. W jego opowieści Parsifal staje się rycerzem, który trafia do zamku króla rybaka i tam widzi procesję, w której niesiony jest cudowny przedmiot. Z czasem Robert de Boran i Wolfram von Eschenbach powiązali go bezpośrednio z Chrystusem i krwią z Golgoty. Od tej chwili Graal stał się nie tylko legendą rycerską, ale i chrześcijańską relikwią. W opowieściach arturiańskich poszukiwanie Graala było misją życia. Rycerze Okrągłego Stołu wyruszali, by odnaleźć naczynie, ale nie każdy miał do tego prawo. Tylko najczystszy sercem, ten, kto żył w świętości i wolny był od pychy, mógł go ujrzeć. Parsifal i Galahad w różnych wersjach legendy stają się tymi wybranymi. Graal symbolizował więc nie tyle przedmiot, co duchową doskonałość, bliskość z Bogiem i zbawienie. Ale nie tylko literatura nadała mu znaczenie. W całej Europie zaczęto wskazywać miejsca, gdzie rzekomo miał się znajdować. Jednym z najważniejszych jest katedra w Walencji.
W jej kaplicy od wieków przechowywany jest puchar z ciemnoczerwonego agatu, osadzony w złotym uchwycie zdobionym perłami. Tradycja mówi, że to właśnie ten kielich był użyty przez Jezusa podczas ostatniej wieczerzy. Odwiedzający katedrę mogą go zobaczyć, a papieże, m.in. Jan Paweł II i Benedykt XVI, użyli go w czasie Eucharystii, dając mu rangę wyjątkowej relikwii. Jednak nie tylko Hiszpania ma swojego Graala. W Genui przechowywany jest Sacro Catino, szklane, zielone naczynie, które przez wieki uważano za szmaragd. Krzyżowcy mieli przywieźć je z Jerozolimy i otoczyć kultem jako cudowną relikwię. Dziś wiemy, że jest wykonane ze szkła, ale przez setki lat wierzono, że właśnie to naczynie jest świętym Graałem. Inne tradycje wskazują na Mantuję, Neapol, a nawet miejsca we Francji, gdzie miały istnieć kielichy powiązane z legendą. Jeszcze ciekawsze są opowieści z Anglii. W Glastonbury mówi się, że Józef z Arymatei zakopał Graala u stóp wzgórza Tor. Do dziś płynie tam źródło, którego woda ma czerwonawy kolor, wielu uważa, że przypomina krew. W tym miejscu powstała legenda o kielichu zakopanym w ziemi, a Glastonbury stało się jednym z najbardziej mistycznych miejsc średniowiecznej Anglii. Historia świętego Graala nieodłącznie splata się z dziejami templariuszy, zakonu ubogich rycerzy Chrystusa i świątyni Salomona. Był to zakon powołany w 1119 roku, tuż po pierwszej krucjacie, aby chronić pielgrzymów podróżujących do Ziemi Świętej. Templariusze szybko stali się nie tylko potężną siłą militarną, ale też strażnikami największych tajemnic chrześcijaństwa. Ich twierdze powstawały w Jerozolimie, Syrii, we Francji, w Hiszpanii i na całym Zachodzie. Już w średniowieczu zaczęto szeptać, że templariusze zdobyli w Jerozolimie coś więcej niż tylko rycerską chwałę. Kiedy osiedlili się na terenie dawnej świątyni Salomona, rozchodziły się plotki, że znaleźli tam skarby biblijne, Arkę Przymierza, złote naczynia, a może nawet kielich ostatniej wieczerzy. Niektórzy twierdzili, że to właśnie oni przywieźli Graala na zachód i strzegli go w swoich komandoriach jako najcenniejszą tajemnicę. Legenda łączy Graala także z miejscem Montsegur, twierdzą Katarów w Pirenejach. Gdy krucjata przeciwko Katarom dobiegła końca, ostatni obrońcy mieli, według jednej z legend, powierzyć Graala właśnie templariuszom, którzy przejęli misję ukrywania go przed światem. Gdy w XIV wieku potęga templariuszy stała się zbyt wielka, król Francji Filip Piękny postanowił ich zniszczyć. O świcie 13 października 1307 roku rycerze zakonu zostali aresztowani, a w procesach oskarżono ich o herezję i bluźnierstwa. Mówiono, że podczas tajnych rytuałów czcili nieznane bóstwo, pluli na krzyż i skrywali tajemnice Kościoła. Historycy dziś widzą w tym polityczną intrygę, ale dla wyobraźni ludzi średniowiecza było to potwierdzenie, że templariusze musieli ukrywać coś wielkiego. Ale czy tym czymś był właśnie Graal?
Do dziś pojawiają się teorie, że część templariuszy uciekła z Francji, zabierając ze sobą skarb zakonu. Według niektórych przewieźli go do Portugalii, gdzie kontynuowali działalność jako zakon Chrystusa. Inni mówią o Szkocji, gdzie templariusze mieli ukryć Graala w kaplicy Roslin, słynącej z niezwykłych rzeźb i tajemniczej symboliki. Czy rzeczywiście templariusze byli strażnikami Graala? Tego nie wiemy. Ale fakt, że w ich rękach znajdowały się ogromne bogactwa i relikwie, a także to, że zniknęli z dziejów w atmosferze skandalu i tajemnicy, sprawił, że ich historia zrosła się na zawsze z opowieścią o kielichu Chrystusa. W średniowieczu pojawiły się także inne nurty. W Langwedocji żyli Katarzy, ruch religijny, który głosił czystość i duchowość ponad materialnym światem. Wielu historyków uważa, że to właśnie ich idee połączyły się z legendą Graala, czyniąc z niego symbol nie tyle kielicha, co duchowej pełni, tajemnej wiedzy i kontaktu z boskością. Gdy Katarów zniszczono w krucjacie, pojawiły się pogłoski, że wraz z nimi zaginął także Graal. Wydawać by się mogło, że święty Graal to legenda daleka od naszych ziem, związana z Jerozolimą, Hiszpanią, Anglią czy Francją. A jednak i w Polsce znajdziemy miejsca i podania, które próbowały włączyć się w tę wielką tajemnicę. Jedna z opowieści dotyczy katedry wawelskiej w Krakowie. W tradycji średniowiecznej mówiło się, że w jej skarbcu znajdował się kielich, który miał być używany przez samego Jezusa podczas ostatniej wieczerzy. W rzeczywistości była to cenna romańska czara mszalna, przywieziona przez rycerzy wracających z wypraw krzyżowych. Choć dziś historycy uznają ją za arcydzieło sztuki złotniczej z XI wieku, to w ludowych przekazach kielich ten bywał utożsamiany właśnie z Graałem. Inne podania wiążą Graala z klasztorami cysterskimi. Zakon ten, sprowadzony do Polski w XII wieku, był związany z duchowością i symboliką, które często przenikały się z zachodnimi legendami. Cystersi w Mogile czy w Jędrzejowie mieli według niektórych przekazów przechowywać kielichy ze świętych miejsc. Czy były to zwykłe relikwie z Jerozolimy, czy może echo opowieści o Graalu, trudno dziś rozstrzygnąć. Są też legendy ludowe, które wprost mówią o kielichu ukrytym w Sudetach. Według opowieści z Dolnego Śląska templariusze, którzy mieli tam swoje komandorie, ukryli w górach tajemniczy skarb. W jednych wersjach był to złoty posąg, w innych kielich, w którym znajdowała się krew Chrystusa. Do dziś poszukiwacze skarbów próbują badać podziemia i ruiny dawnych klasztorów templariuszy w Chwarszczanach czy Rurce, wierząc, że to tam można natrafić na ślady Graala. Także w literaturze polskiej można znaleźć echo tej legendy. W XIX wieku pisarze romantyczni, zafascynowani średniowieczem, wspominali o Graalu jako symbolu duchowej pełni. Dla nich Graal był nie tyle relikwią, co metaforą Polski, kraju, który cierpi, szuka odkupienia i tęskni za ostatecznym spełnieniem. Czy zatem Graal kiedykolwiek znalazł się na naszych ziemiach? Historycy raczej w to wątpią.
Ale sama legenda przeniknęła także do naszej kultury, przypominając, że tajemnice wiary i mitów średniowiecza nigdy nie znały granic. Z czasem Graal zaczął przenikać do innych sfer. W renesansie i baroku mistycy i alchemicy widzieli w nim nie tylko relikwie, ale i metaforę. Łączyli go z kamieniem filozoficznym, symbolem wiecznej przemiany i życia. Kielich stawał się naczyniem, w którym dokonuje się duchowa alchemia, przemiana człowieka w istotę boską. W XIX wieku temat Graala powrócił w sztuce i muzyce. Richard Wagner stworzył operę Parsifal, w której Graal jest najświętszym symbolem, a jego strażnicy przechowują tajemnice, które mogą dostąpić tylko ci, którzy przejdą próbę czystości i cierpienia. Dla publiczności XIX wieku była to nie tylko legenda, ale i dramat duchowy, poruszający serca. W XX wieku Graal fascynował nie tylko artystów, ale i polityków. Niemieccy naziści, zafascynowani mitologią i okultyzmem, poszukiwali Graala jako źródła mocy. Himmler miał wysyłać ekspedycje do zamków i klasztorów w poszukiwaniu śladów relikwii, wierząc, że Graal da nazistom niezwyciężoną siłę. To pokazuje, jak głęboko zakorzeniła się legenda od rycerzy średniowiecznych aż po nowoczesnych dyktatorów. A dziś? Wciąż trwa spór o to, czym jest Graal. Jedni widzą go w kielichu z Walencji, inni w Sacro Catino z Genui, jeszcze inni w legendach Glastonbury. W kulturze popularnej pojawia się wszędzie od Monty Pythona i jego parodii Świętego Graala, przez książki Dana Browna, aż po przygody Indiany Jonesa. Dla jednych to relikwia, dla innych symbol, a dla jeszcze innych metafora ukrytej wiedzy. Ale może największa tajemnica Graala polega na tym, że nie jest on przedmiotem, który można znaleźć w muzeum czy katedrze. Graal to symbol naszej wewnętrznej tęsknoty za wiecznością, za sensem, za dotarciem do źródła życia. Każdy z nas nosi w sobie pragnienie odnalezienia własnego Graala, doświadczenia, które nada sens naszemu istnieniu. Dlatego właśnie ta legenda nigdy nie znika. Bo niezależnie od epoki i miejsca, Graal przypomina, że człowiek zawsze poszukuje czegoś większego od siebie. Święty Graal od wieków fascynuje ludzi, królów, rycerzy, papieży, a nawet władców nowoczesnych imperiów. Poszukiwano go w katedrach, w ruinach zamków, w legendach i w sztuce. Ale być może najważniejsze odkrycie jest zupełnie inne, że Graal nie musi być przedmiotem. Może jest tęsknotą wpisaną w serce każdego człowieka. Poszukiwaniem sensu, prawdy, wieczności. Może Graal to pytanie, które każdy z nas zadaje sobie w ciszy, gdzie jest moje źródło, moja pełnia, moja droga do wieczności? I właśnie tym pytaniem chciałbym zakończyć dzisiejszą podróż. Gdzie ty sam szukasz swojego Graala? W historii, w wierze, w legendach, a może w swoim wnętrzu? Dziękuję, że byliście dziś ze mną w Archiwum Tajemnic Wiary.
Jeśli ta opowieść Was zaciekawiła, zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych tajemnic ukrytych w mroku dziejów. A już niedługo kolejna podróż w świat wiary, historii i legend. Do usłyszenia.